Się oderwało od ziemi, chowa podwozie i proszę zobaczyć, malutka winda do nieba. Ale to jest dopiero początek, proszę Państwa, zapewniam Państwa. I od razu taka mała żyletka w powietrzu. Lot na żyletkę na takie ostre pochylenie samolotu. Maszyna szturmowa. Maszyna do obserwacji pola walki, do korygowania ognia artylerii, do naprowadzania własnych samolotów na wykryte przez załogę tego samolotu cele. Załoga samolotu składała się z pilota i obserwatora. Obydwaj siedzą na fotelach katapultowanych, to jest ciekawostka taka. To jest pierwszy samolot, który stoi tutaj u nas na lotnisku, nie licząc iskier, które latały, który ma fotele katapultowane. Wczoraj pan inżynier Margański na to zwracał uwagę, ja dzisiaj też pozwalam sobie Państwu o tym powiedzieć. Proszę Państwa, Bronco było wyprodukowane w ilości dokładnie 271 egzemplarzy. Ten samolot był przebudowany na maszynę do holowania rękawów do strzelań obrony przeciwlotniczej i w takiej wersji kupionych kilka sztuk było przez niemiecką Luftwaffe. Proszę Państwa, proszę obserwować Bronco, proszę obserwować manewry tego niezwykłego samolotu. Niezwykłego w kształcie i niezwykłego w historii. Powtarzam, powstaje w firmie North American, w tej firmie, której powstał w czasie właśnie ten Texan, ten Harvard, który latał nad państwem, jest z tej samej firmy, gdzie powstał projekt Bronco, firma North American. Później tam powstaje sławny Mustang, myśliwiec II wojny światowej, jeden z najlepszych myśliwców tamtej wojny. Powstaje po II wojnie światowej, proszę Państwa, przepiękny, niski przelot. Maksymalna prędkość tego samolotu na tych dwóch silnikach turbośmigłowych jest około 450-460 km na godzinę.